Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zajmuję się grządką z kapustami. I przede wszystkim muszę tutaj przygotować teren pod sadzenie. I właściwie muszę to wszystko ładnie wypielić. Wcześniej, no można powiedzieć, że tak wczesną jesienią, wzbogaciłam tą grządkę o kompost bokashi. No i wydaje mi się, że teraz jest to gotowe jakby już do sadzenia. Wiecie, że kapustne jakby nie przeżyją bez okrycia. Bielinek zeżre wam dosłownie wszystko. Ja pomyślałam sobie w zeszłym roku, że skoro mieszkamy w Norwegii, mamy tutaj takie czyste środowisko, to na pewno nie mamy dużo tych bielinków i że to wszystko jakby obroni się samo. No, ale nie obroniło się. Dlatego mądrzejsza od doświadczenia zeszłego roku postanowiłam przykryć włókniną tą grządkę. No i tu oczywiście przygotowałam sobie patyki do zrobienia stelażu. No i rzecz jasna, mam też kapusty. Kapusty w dwóch takich koszyczkach. Wyglądają źle, proszą się już o posadzenie do ziemi. Ale też według zasad dobrego sąsiedztwa roślin, między kapustami postanowiłam posadzić ciecierzycę. I to jest jakby efekt mojego ciecierzycowego eksperymentu, który, jak sami widzicie, wyszedł marnie. Na całą taką wytłoczkę po jajkach, którą uzupełniłam nasionami, wyszło ich tutaj może z 7. Mam takie dwie wytłoczki, w tamtej są tylko 5. Także eksperyment totalnie nieudany. No ale wiecie, pożydziłam trochę, bo paczka nasion z ciecierzycą, a w środku było 5 nasion, kosztowała u nas 70 koron, czyli tam około 40 zł, więc no sorry, ale to było dla mnie za dużo. Więc kupiłam sobie ciecierzycę do gotowania. Ale jak widzicie, no kiepsko to wychodzi. Chociaż nie powiem, że nie, może będę jeszcze próbować. No okej, czyli najpierw pielę, potem robię stelaż, ramkę na włókninę, no i sadzę moje kapuny.
Gdyby wam też ktoś powiedział, że ślimaki nie lubią chodzić po zrębkach, po korze, no to macie dowód. Ściemniał. Chodzą. Nie mają z tym problemu. Przyjdą wszędzie, żeby zeżreć wasze sałaty. Okejka. Teraz zabieram się do wbijania palików na stelaż dla włókniny. Obmyśliłam sobie, że będzie tutaj takich 6 przęseł na 5-metrowej grządce o szerokości, nie wiem, może 1,70 m, nie jestem pewna. Nie musi być to piękne ani ładne, jest za darmo, więc właściwie to jest jakby najważniejsze. Działam. No dobra, paliki już powbijane. Ostatnio musiał dobić Łukasz, bo nie miałam na to siły. Ale teraz coś, co będę robić po raz pierwszy w życiu, czyli wiertarkowanie. <laughs> Mam nadzieję, że nie pourywa mi rąk, ale wydaje mi się, że przyszedł ten czas, aby przezwyciężyć swoje słabości. Także kręcę.
To było super lekkie i proste. Nie wiem, czego się bałam. Wykopałam te dwie róże i lubczyk. Będę na dniach robiła skalniak ziołowy, więc nada się tam idealnie. Ale w środku znalazłam jeszcze szałwię. Też, też dobrze. A dla tych róż, nie wiem, dawać je na żywopłot? Czy może zrobić jakąś różankę? Sama nie wiem, muszę jeszcze o tym pomyśleć. I to muszę myśleć szybko. No okej, już mam tu wszystko wyładnione. I teraz tak, obmyśliłam taki plan, że na każdy metr tego przęsła zrobię dwa rzędy jakiejś kapusty. Kapusty mają taki rozstaw od tam 30-40 cm, tam do 70 myślę. Więc jak najbardziej zmieści się tu. No i zaczynam. Zaczynam po kolei. Muszę Wam też powiedzieć, że jak na wiosnę robiłam moje znaczniki i oczywiście zrobiłam je kurka wodna długopisem zamiast markerem, bo nie mogłam pewnie znaleźć. No to nie, nic nie widać. Nie mam pojęcia, co to było. Właściwie po tym całym eksperymencie z ciecierzycą nie wiem, czy mogłam się spodziewać jakichś spektakularnych osiągnięć. Sama nie wiem. Czasami po prostu lubię sadzić, <laughs> rozmnażać.
No dobra, słuchajcie, wszystko jest gotowe. Tutaj Łukasz podpowiedział mi, żeby dodać jakieś tam dodatkowe takie zastrzały jeszcze między. W razie opuszczałaby się tkanina, to trochę te patyki ją tam zatrzymają. Kapusty też już wsadziłam do środka. Tak naprawdę to tylko widać ciecierzycę dobrze, a kapust, brokułów i takich tam różnych już nie widać. Usunęłam też te kamloty, łatwo nie było. Trochę przerzuciłam na tą stronę i z tego stworzę ziołowy skalniak, tu właśnie gdzieś w tej okolicy, a po drugiej stronie też poukładam kamienie. No i zrobię takie tam stopnie, coś i coś ładnego zrobimy. Oczywiście tu specjalna grządka też powstała dla pomidorów, które wyglądają okropnie. No ale widzicie, norweskie warunki. Wcale nie jest tak łatwo uprawiać pomidory w gruncie. Teraz idę po włókninkę, no i nakładam. No okejka. I już nawet zamontowałam włókninę. Z jednej strony wszystko wydawało się ok. No ale nagle okazało się, że włóknina jest za krótka. I nawet jak się postaram, to tu nie wyciągnę. I zrobiła się też dziura. Nie wiem, co mam teraz wykombinować. Czy pociąć tą włókninę na mniejsze kawałki i zszyć? Nie, to głupie. Więc ściągam to. Mam nadzieję, że bielinek nie zażre kapust. No i zamówię coś z internetu. Niestety to nie pasuje. Ciąg dalszy nastąpi.